Siemaneczko! Dzisiaj robota będzie luks. Zaraz wam pokażę, jak się robi bajerancką furę. Dobra, bierzemy się. Nie robię. Ładnie widać? Widać. Wyczyściłem sobie soczewkę w kamerze, bo miałem zapierdzieloną całą tym lakierem bezbarwnym. Dlatego na poprzednim filmiku było tak dziwnie rozświetlone, jakoś dziwny obraz w ogóle był. Dzisiaj <laughs> musimy to wsadzić w to. Jak ja to spakuję z powrotem, to nie <laughs> wiem. W każdym bądź razie rozbieram już ten mój baldachim i wyciągamy samochodzik na zewnątrz. Jeszcze lampy muszę pomontować, jeszcze takie różne rzeczy. Aczkolwiek mam wykładzinę, mam kokpit, mam wygłuszenie boczków do drzwi. Najgorzej widzę, że będzie problem z tą pianką, jak tego się pozbyć. Troszkę mówię przez nos, bo się przeziębiłem. <laughs> Dobra, dawaj pan. Szkoda, że dzisiaj nie ma tego, słoneczka. Nie zobaczy, tak się błyszczy ładnie. <laughs> Błyszczy. Jeszcze, że mnie spolerował. <laughs> Boga, Andrzej. Teraz. Trochę posprzątałem tutaj. Te folie, to wszystko. Teraz no muszę to rozebrać. Miałem to przenieść do siebie na działeczkę, ale... Gdzie ja tyle pomidorów, kurwa, <laughs> będę sadził? Z tego, co ja tam posadziłem, te moje, z tej połówki mojej takiej szklarenki, to i tak jest tyle tych pomidorów, że człowiek wyrzuca, bo jakieś popleśniałe, <laughs> jakieś poczarniałe i w ogóle. Także tutaj za dużo było. O kurwa, żem zapomniał pomalować listeweczkę pod lampę. Myślę, że spakuję ten foliak i będziemy wtedy se montować i lampy, i te wszystkie pierdoły. Już przy odkrytym samochodzie. Bo i szyby muszę pomyć tym rozpuszczalnikiem i w ogóle. Lampy też, żem kurwa, zaraz wam pokażę. <laughs> Pomalowałem, jakieś takie chujowe są. Jak lakier wyschnął, takie są za mgłą. Ej, nie wiem czemu. I takie białe plamy jakieś powychodziły. Patrzcie.
Za mgłą są, tu jakieś takie o. Tutaj to się wtopiło, kurwa, w lampę coś. Trzeba będzie chyba a nie, ona zakurzona jest trochę. Trzeba będzie trochę przepolerować chyba. Ale to już na samochodzie. Ale będziesz ładna. No. Ja nie pamiętam, czy one świeciły te lampy, <laughs> czy ja żem je popsuł, że już nie działają w ogóle. Dobra, rozbieram ten baldachim. Trochę szkoda, bo jutro ma padać. Nie, jeszcze jutro nie, ale pojutrze już ma padać. Wkrętareczka i odkręcam wszystkie śrubki. Daj mi tu te. To będzie moment. Schowamy. Zawsze będzie można później znowu rozstawić i malować. <laughs> Wielokrotnego użytku moja lakiernia jest. Ile to roboty jest. Tylko żebym nie porysował samochodu teraz. Może wyjechać nim lepiej. Tak, ja chyba wyjadę nim, bo ja tu go całkiem porychuję tymi rurami. Mogłem wyjechać w słońce, to by ładnie efekt był. <laughs> A tak nie będzie efektu w ogóle. Żadnego. Tak bym wyjechał, aby byś ta wow, ale sobie odpierdolił. <laughs> Manian. Zmieszczę się tutaj? Chyba zmieszczę się. To się wyjmie. Kołeczka. To tak przesuniemy. To też się tak przesunie i powinna wyjść. Nadeszła wiekopomna chwila. Patrz na lampeczki tylnie, jak się błyszczą. <laughs> Ale też jakoś tak hukowo wyszło coś. Schowaj je, gdzieś nie porysowały. Tuti. Nowe lampy. Ja kto tą pianką tu wypsikał? <laughs> A siebie miałem przyciemniać jeszcze tutaj. Ale będzie piękna. Wyjadę tu, wyjadę chyba. Pokaż, flaka nie ma? Nie ma, wyjdzie. Idę po kluczyki jeszcze. Wyjeżdżaj po. Drzwi się otworzą. <laughs> Ripa. Jest. O, ale tu zakurzone jest wszystko. No. Palim. <laughs> Kurwa, rozładowany akumulator. Nie, tam nie zapalisz. Muszę po starter iść. Jest.
Ready, ready jest. Jadziem. Power on. Zegary nie działają. <laughs> Mogłem, musiałem przyjebać. Chodzi. Jadziem. <laughs> O kurwa, jaka ładna. Człowieku. Ale spoiler jak się prezentuje, luksusowo. Może trochę za wysoko jest. To z boku już trochę gorzej <laughs> wygląda. Ale tutaj, człowieku. Patrzcie. <laughs> Tu żem malował od środka farbą zwykłą. Trzeba to spolerować teraz. Tu jakaś szmata, kurwa, <laughs> wypchana. Także o, mogę już to sprzątać. Samochód już wystawiony, więc będzie można w nim... Kurwa, patrzcie jak widać. Psikania. Pistoletem jakie ruchy. <laughs> O mój Boże.
Co to jeszcze się przykleja? No ta. Pierdolnik jak w moim garażu. Ale o, jakie subwoofery. Teraz nie wstyd, żeby tu stała, naprawdę. Jedynie co, no to muszę zasłonić tutaj, żeby deszcz nie padał na filtr, bo filtr stożkowy to już prawie przerdzewiał mnie. Dobra, otwórzmy. <clears throat> Ale ciężki ten spoiler jest. Na łeb się nie spadł. Możemy tutaj sobie zamontować lampy. To będzie moment. Dobrze, teraz ten spoiler trzyma tak, żeby nie zamykała się klapa. Pokaż pan. Gurbą. Co to? Pokaż pan. Gurbą. <laughs> Ej, jaka ładna będzie teraz. Patrzcie na żarówki. Kurwa, zamalowane są. Co nieco. Pazurem pan <laughs> poskrop troszkę. Nie no, muszę te żarówki przeczyścić, no człowieku. Tu mam rozpuszczalnik. I zeszło. Jedna jest. A druga jest. Trzecia. Kurwa, jakieś takie ciemne, jakby wszystkie popalone były. Dobra, tutaj dużo nie trzeba. Jest, jest. Ej, ale... A, tu mam śrubki, dobra. Ciekawe, za ile by ją sprzedał teraz. <laughs> Jakby ją wystawić gdzieś. Dawaj drugą stronę. Ej, nie wiem, czemu mi dwie śrubki zostały tylko. Może tu są gdzieś jeszcze. A nie, są jeszcze, dobra. Raz, dwa. Jeszcze dwie mam. Żadnej uszczelki nie było? Bo woda będzie się lała do samochodu teraz mi. Przeciw żarówki.
Słabo się czyści, będę musiał chyba żarówki powymieniać. Dobra, i tak pewnie światła nie działają. O, klosz, że mu kręcił. Dobra, wkładaj pan. Będzie świecić. Teraz druga strona. A tego nie trzeba gdzieś złapać tu? Chyba trzeba. Jest. Dobra. Teraz to. Kurwa, kabel teraz nie przeszkadzał. Do ogień paluszkiem. I jest. Dobra, z tyłu już mamy. Ładnie, ale trzeba spolerować, bo są tutaj jakieś odkurze. Odkurz jakiś tu jest na tym. Nie wiem, czemu to tak popękało. Majster detailer. Zaraz coś przyniosę, kurwa. <laughs> I teraz patrz na co mam. <laughs> Kurwa, nówka sztuka je. <laughs> Czemu wychodzi? <laughs> Wychodzi to. A, kołeczki się popsuły. No zarąbiście. Musisz pan na silikon chyba dać. Nie no, nie trzyma się, człowieku. Zaraz wam pokażę, co się robi w takich sytuacjach. Trzeba troszkę poszerzyć kołeczka. No, może teraz będzie lepiej. No, poszerzyć. <laughs> Majster wkręci wkręta, to się troszkę poszerzy może. O kurwa, <laughs> to już zbielało, zaraz odpadnie. Nie, nie będzie dobrze. Dobra, to później się to ogarnie. Od środka tam się coś tu wkręci. Wkładaj pan.
Daj pan mnie to. Podkładem upierdolił wszystko. <laughs> Kurwa, nawet jest pod kolor, o, takim brokacikiem jest. Majster poprzeciera, to będzie jeszcze ładniejsze niż było. <laughs> Porysujesz. Jeszcze różowy kolor jest pod spodem. Jest. Tył mamy odbajeziony. O kurde, człowieku, się odprysnął. Lakier. <laughs> Czymś uderzyłem. Co się dzieje? Łuszczy się coś. Nie wiem, jak ja to ogarnę. Te pianeczki. Zajmijmy się troszkę przodem. Nie wiem, czy nie będę zmuszony przyczepić tego, żeby nam trzymało ten grill. Nawet mogłoby być taki czarny. Tu smarknę od spodu. Albo nawet jakoś złapię specjalistycznie i nikt nie zauważy, że to tak powinno być. Tylko to troszkę muszę oszlifować. Trzeba było trochę odciąć ten, żeby tak wszystko niebieskie nie było. Może na czarno pomaluję, jak to jest teraz. I będzie luks. Dobra, wierć pan swoje dziureczki. Będzie lepiej trzymać. Dobra, teraz wkładamy lampeczkę. No i może ringi będą świecić jeszcze. W co wątpię, ale...
Ej, nie pasuje coś tutaj. Kręć na siłę. Tu jest dobrze. Tu też jest dobrze. Kurde, czemu to tak jakoś dziwnie jest? Dobra, tu powinna być uszczelka, tej uszczelki nie mam. Dawaj drugą stronę. <laughs> Majster, jaki detailer. Człowiek. <laughs> O mój Boże, poobrywane kable tu są. No. Dopnij na siłę. Wcześniej pasowało, to i teraz musi pasować. Nie wiem, czy nie będę musiał jeszcze zaingerować tę spawarką. Gdzie niegdzie złapać. Jest! Dokręć pan śrubeczki. Ej, teraz to takie porąbane już w tym samochodzie z elektryką, że ja już sam nie wiem, gdzie, co i jak ma działać. Dopchnij pan nóżką. Ej, wszystko się trzyma, <laughs> aby tylko. Dokręć i nie dotykaj, <laughs> bo się rozpadnie. Kurde, kabli naobrywanych. <laughs> O co tu chodzi? To było tu. Zalepiłem tym lakierami wszystko. Dobra, to było tu. To było tu. To musiało być tu. No. Kurwa, pęka to. Ej, zobaczcie, nie można odpalać samochodu. Zobaczcie, jak kompresor pompuje. <laughs> To pęka wszystko. Jezus, pęka wszystko. Zamknij pan maskę i <laughs> nie otwieraj. Do świateł długich chyba to jest. O. Teraz to tak. Tu jeszcze mam, żeby tutaj do czujnika podłączyć. Ale tam jeszcze coś wisi na dole. Co to za bolec? <laughs> Wsadź go tutaj gdzieś, niech leży. Kabli, kurwa, pobrywanych. Nie wiem, co to jest w ogóle.
Pokaż, czy światła działają. Andrzeju. Światła chodzą! Ja pierdzielę! A kierunki? Jest. A z tyłu? Jest. Z tyłu też się lampy świecą. O, tu nie ma kierunka. Wtyczka kurwa wychodzi. Jest. Tak, będę musiał to zamontować to. Żeby przytwierdzić to wszystko do kupy. Jadziem na przegląd. <laughs> Luksusowo. <laughs> Także prezentuje się ładnie. Patrzcie, z tyłu lampeczki też chodzą. <laughs> Jedynie co, no to nie mamy kierunków bocznych, <laughs> bo są zamalowane. No, nawet nie wiem, czy działają. Tu mamy chłodzenie. A jak to dostanie ciśnienia bara, to już pęka i to wszystko spadnie z tego pewnie. Pięknie. Bardzo ładnie. Szkoda, że ringi nie świecą. Trzeba było nowe jakieś kupić. Co się dzieje? <laughs> Jak ja się pozbędę pianki teraz podłogi, żeby dybanik dać. Damy radę. Nie takie rzeczyśmy robiły z Andrzejem. No szkoda, że dopiero teraz zauważyłem, że to mam, nie? Bo tak to byśmy to pomalowali sobie w kolor i by nie było tutaj żadnych jakichś tam ceregieli. Fajnie, że pasuje tutaj ładnie. Że prawie nie będzie widać tutaj jakichś tych. No to przyspawał. Było pewniejsze. Bardzo mi się podoba boczny profil tego samochodu.
Z tym spoiler tak fajnie akcentuje. Przez kamerę tak tego nie widać, nie? Ale fajnie to wygląda. Koła trzeba będzie psiknąć, pomalować. I będzie ładna perełeczka. O Jezus, człowieku, ty musisz polerować to wszystko. Odkurz taki tutaj na bezbarwny się rzucił, że takie maty są gdzieniegdzie. Trzeba na luz wrzucić i do tyłu. Kurwa, ręczny nawet mam. Niemożliwością. Stój! Co to tutaj się wala? <laughs> Ledy. Naprawdę teraz nie będzie wstyd. Może sobie tak stać. Ładnie wygląda. Koła jeszcze oszpecają bardzo. Bardzo, bardzo, bardzo. Tutaj na jeden bok mam tą listwę taką maskującą pod lampę, a na drugi bok nie mam. I co teraz? Chyba będę musiał dokupić takie coś. Chyba że tu gdzieś się wala po samochodzie. Taka listwa. Może gdzieś znajdziesz tutaj. <laughs> Kruca bomba. No nie ma, tutaj to już by się tutaj prężyła. To z przodu tutaj pomaluję tą farbą do temperatur. Ona jest fajna, taki czarny mat jest. Taki mocno czarny mat. No nie myślałem, że tak ładnie wyjdzie. Kupiłem taką ramkę tutaj, żeby założyć na to, nie? I kupiłem taki lecik. Nie wiem, jakiej on jest długości, ale możemy wsadzić, że tak powiem, pod uszczelkę taką <laughs> i wyprofilować i zaświecić. <laughs> Odbajerzyć może troszkę. Pokaż, zaraz zobaczymy, czy wejdzie pod to. O kurde, za cienkie chyba to kupiłem. Starczy? Chyba starczy na całość. Mam dwie paczki tego, to powinno starczyć. Patrzcie, byśmy tak sobie to włożyli. Hops. Wyprofilowali. I będzie ładnie wyglądało. I potem byśmy mogli jeszcze to wpierdaczyć tutaj. O, tak, wyprofilować. I podłączymy się, będzie tak fajnie świeciło. Ej, zajebiście, żeś wymyślił.
Geniusz.
Tylko nie wiem, jakiej długości to <laughs> jest. Trzeba było jakoś tu zacząć i żeby tu skończyć.
Nie, na całość to chyba nie starczy to. Ale kurwa, pomysł dobry je. Bajerancki tuning. <laughs> A mam parę takich tych światełek w garażu. Kiedyś mi ktoś przysłał, ja sobie kupiłem kiedyś też. Może i... Długawe jest. Kurwa, może by starczyło. Pokaż mi. <laughs> Ej, starczy w koło! Zajebiście. Zajebiście, już jestem zadowolony. Także tym sobie jeszcze tak zrobimy, bajrancko. Odpalimy z mojej bateryjki do odpalania samochodu. Na krótko. No, czemu nie świeci? Już kurwa popsute jest? Ej, nie świeci, oszukały mnie. O Jezus, to świeci tylko tak słabiutko. <laughs> Ale kurde, ja myślałem, że to mocniej daje. To jedynie bajer w nocy byłby. Patrzcie, jak to słabo świeci. Kurwa, nie myślałem, to mocniej daje. Ale i tak ładnie będzie. Wieczorową porą. Majster jak zrobi, to... <laughs> Jeszcze będzie tak chciały kupić taką maszynę. Kluczyki zabrałeś, że nie opierdoliły. <laughs> Jeszcze tak se trochę podłubiemy przy tym. No i jedziemy na tą hamownię. I jeśli przeżyję, to jedziemy na Mubi Dabi Tuning Festival. Zobaczymy. No tak. Dobra, słuchajcie, byłoby na tyle na dzisiaj. Także git malina, do następnego strzałeczka. Cześć!
Pakiet premium za 500.